Także jest, odebrałem dzisiaj z poczty wykrywacz metali. Dodatkowa zabawka na plażę do szukania monet wszelkiego rodzaju kosztowności. Niestety złota nie wykrywa ani srebra. No ale już jest, będziemy się tym bawić, ale najpierw zakupy. Staruchy idą, Kaśka, zobacz, pod rękę się trzymają. My też niedługo będziemy staruchami.
No.
Ja to już jestem staruch.
Jakieś Polaki w
Gdzie?
Na poczcie. Ale tam jest chyba też bank pocztowy.
Tak. A z tego co czytałem ostatnio, to poczta nie ma banku swojego, tylko ma podpisane umowy z różnymi bankami.
A, tak.
I w ten sposób to działa, no. To nie jest tak, że jest postbank jakiś tam chyba. Jeśli chodzi o branie kredytów, bo nie wiem jak z rachunkami, bo ludzie też rachunki mają, a może to też przez jakieś inne banki. Tam są jakieś te, ale wyjazdowe. Zakupsowych nie ma.
Punkty.
O, o. No, chyba bardziej tam gdzieś na te może. Ale chyba nie ma, to może oni rzucają raz na ile. Tu są jakieś takie szpargały jeszcze. Nie ma, może by się kogoś zapytał. Ja nie wiem, czy na małe. Dużo tam wejdzie?
No to dość jest, zobacz.
A na pewno nie ma tutaj z tyłu tego? Zobacz, tam jest suwak jakiś, poszukaj. Może jest takie wyciągane dziadostwo.
A, jest, jest, jest.
No widzisz. Co mnie oszukujesz?
Czekaj, tylko jak to działa. To... A, bo to może to z tej.
No właśnie.
O, jest rączka.
Jest rączka.
Jest.
To co, spoko?
No, bierzemy to.
Wymieniamy na taką mniejszą. To będziemy mniej zakupów robić, to zaoszczędzimy kasy, jak będzie mniejsza torba, co?
Nie, fajna jest. Fajna jest to.
No to dobra.
Bierzemy.
Bierzemy. Mamy baterię, mamy taszkę.
Jeszcze ten barszczyk trzeba kupić.
O, jeszcze barszczyk.
To co zrobimy dzisiaj na obiad.
Dzisiaj pitraszenie robimy. Barszczyk biały z białą kiełbasą.
A jutro? Jutro?
Tradycyjnie rosół.
Schabowy?
Czy schabowego?
Schabowy.
Bigos jeszcze jest jakiś?
Nie. Zjedliśmy już.
Zjedliśmy bigos świąteczny.
Możemy sobie do tego zrobić buraczki kiszone. Albo jakąś sałatkę.
Ceny polskich produktów w Niemczech. Prince Polo 59 centów. Trufle Wawelu 2 euro. Co tu jeszcze jest takie polskie? Strudelice, mieszanka krakowska. Mieszanka krakowska 3 euro. Nie ma barszczu. Michałki 3. A co tu jest takich? Musztarda 89 centów. Sos czosnkowy 70. Majonez Winary 2,29. Takie ceny polskich produktów. Patrz, krówka jest. Ciekawe, czy to jest ta mordoklejka, czy... Ty, to jest ta chyba mordoklejka. Albo nie mam ochoty. Co?
Patrz, jeszcze Polska.
Co to jest? To nie jest polskie chyba.
No i pisze.
Polnischer z Ameryki.
Ale to nie jest to chyba.
Nie. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Musimy w tym.
Patrzcie, jak się oszukuje w Niemczech. <laughs> Pisze Polnische, a tu leży inny produkt, jak w Biedronce. Co będziesz robić z biszkoptów?
Tutaj? Sernik na zimno.
Jak sernik na zimno?
Pringlesy w promocji. Może.
Co? Hubertowi chcesz wziąć? Ale nie ma jego smaku. Tam są Hubert, a nie, tam są hot spicy, ale hot spicy nie są w promocji. Euro 39 i hot spicy też są w promocji. Weź może po dwie paczki w takim razie. Mieli jeszcze na kiedyś. I cebulka.
Też.
Rozchodzą się, po euro 39 się rozchodzą, co? Pringlesy Waldim. A w Realu już był ile? Te hot spicy 2,50 i 2 euro. Jakieś tam, nie?
Może za jedną paczkę dwie.
Miodek.
Ile płacisz za miodek?
2,39.
No. W dupach się poprzewracało i herbatkę się z miodkiem pije, kurwa.
To są jeszcze dwa.
Które bierzesz? Te bierzesz? Czy może 4 kilo ci wziąć od razu? Czy dwa wystarczy? To jakieś poobijane.
Albo wybierz. O, te są ładne.
To nie, te są ładne, no to ty wybieraj. Tak. To może jutro tych gołąbków zrobimy. No to co? Cały dzień masz.
To co jeszcze ekstra gołąbki schabowego, ewentualnie na poniedziałek.
Nie. Schabowego kiedy indziej, ja jutro gołąbki. Co ty na to?
Ale pomożesz mi.
Dobra.
Zobacz.
Taki pakiet wurstów.
No. Ale jak mamy robić boczek, to.
Co?
Ale zobacz, jakie te.
Ale co? No możemy na spróbę wziąć to. To przecież się nie zepsuje.
Też? Na cały tydzień?
To co, teraz Frankenfarm po najlepszy boczek na świecie. Otwarty?
Ale te liście to już będą chyba na rok. Albo na dwa.
Tamte były <laughs> kurwa 5 lat ostatnie. Idziemy, weźmiemy, nie? Cześć. To były 15 lat gdzieś, nie?
Chcę chyba leberkäse wziąć też?
Co?
Leberkäse bym zjadła.
Leberkäse. Jest boczek w ogóle jest. Zobacz, jaki ładny. Hello. I chodź tą białą kiełbaskę, ale to też tu chyba wszystko, nie? Kasia nam dzisiaj zademonstruje, jak zrobić dobry boczek surowy. Pieczony w piekarniku, tak? Szybkie jedzenie przy samochodzie. Ja sobie wziąłem pizza Brötchen, czyli bułka jak pizza wygląda, a Kasia tradycyjnie Leberkäse. Taka, ale ładnie pachnie. To jest, co to jest, Kasia? Taka można powiedzieć mortadela gruba na ciepło, nie? Świeżo, świeżo taka upieczona.
2,20 kg. I co to Kasia się tu robi z tym boczkiem, co?
No, trzeba skórę najpierw zdjąć.
Ale to może później, nie? Jak uśpimy dzieci.
To z boczku <laughs> gadasz.
Jak? Skóra zdjęta, przewracasz i co tu? Chrząstki odcinasz, czy co?
Chrząstki trzeba wyjąć.
Są tam takie małe kosteczki.
To zaraz.
<laughs> Mama, daj mi plaster. Co się stało?
Widzisz takie.
No, to jest chrząstka taka.
To.
Chrząstki są wycięte, znaczy się, tak? I się go przyprawia.
Sól, pieprz, papryka, Oregano, bazylia, kucharek, majeranek.
I dużo przypraw, dużo, nie?
Tak.
Ładować ile wejdzie,
I trzeba dobrze tam wysmarować go.
żeby wszędzie doszło, tak?
Tak, i później się go kładzie na deskę najlepiej.
Można by jeszcze, tu jeszcze masz nierozsmarowane.
Przygotowuje się sznurek.
Jest i sznurek.
Sznurek, kawałek sznurka.
I co, zawijasz go, tak? Jak go to?
I trzeba go zwinąć.
To nigdy nie miałem, kurde, jak to taki rolowany boczek zwinąć.
O.
Jeszcze taki duży. Brzuchem przytrzymać deskę.
Go ciężko się czasami zwija, bo jak jest gruby kawałek, to go ciężko. Możesz pomóż?
Nie. Jak ja pomogę? Się nie dotykam tego.
Weź kawałek sznurka.
No.
Załóż tu.
Tu?
Tak, na końcu.
Weź palucha.
I zawiąż węzeł. Na węzeł zawiąż.
No
Mocno ściśnij i zawęzeł.
No to dobra. Trzymaj. <laughs> O, o.
Mocno. Z całej siły.
Ojej.
No o tak.
Tu!
O. <laughs> No już, zawiąż go na węzeł.
Bym ci zęby wybił. Musisz palcem przytrzymać, bo to się rozwiązuje.
Już?
No, bierz palucha.
No, dzięki.
No, upaprałeś mi całego. Dobra, zaraz pokażemy, jak jest zwinięty. Jak się zwija, zresztą no to chyba trzeba coś wiedzieć o tym, to może nagram całe zwijanie boczku. O, i w tę mańkę to leci. O.
Ciężko się zwija, bo jest
Grubasem.
grubasy.
Tak jak ja.
No prawie.
Już jest zwinięty, nie? I do naczynia żaroodpornego. I pieczemy. W ilu stopniach, Kasia, pieczesz?
180, tak ze 2,5 godziny.
2,5 godziny w 180. Idę! A więc jedziemy nad jeziorko, na Kiżwes. Pobawić się wykrywaczem metali. Tak? No. I co, zabierzemy ją ze sobą? Wszystkie skarby, co znajdziemy, to są nasze. Przy okazji zobaczymy, jak działa.
A ja jakiś dzień byłam w placu To było już dawno, a tam skarby znaleźliśmy. Bez tego, który mówisz, że mam szukanie rzeczy. Tylko bez niczego.
Tak, kopaliście tylko i wykopaliście coś, tak?
Tak, zabawki same widzieliśmy.
Tu mamy kręcenie. O, a tam się coś ruszyło. Co?
To wiem.
No, to szukaj w którym miejscu i musisz ten punkt wybadać.
Jak krótko nogę.
No. No nie musisz ziemi dotykać, musisz nad ziemią troszkę.
Tutaj, no tu.
Jest pierwszy skarb znaleziony. Zardzewiały stary kapselek wykopany z ziemi. Wrzucimy je do kosza. Nasze skarby i będziemy szukać dalej. Otworzysz kosz, Lenka albo Hubert?
Ja!
No, to otwieraj. Opla!
Tam widzę dwa pieseczki.
No, dwa pieseczki idą na spacerku. A my idziemy tutaj w ten piasek, tylko że widzę, że jest trochę mokro. Hubert może tylko tu brzegiem. Wiesz, tu od początku zacznij.
Dlaczego nic nie ma? O, czekaj, jest włączone?
<laughs> Chyba nie. Na wyłączonym to się nie da.
Włączone?
No i proszę. Szukamy. Może to jest czyjś ząb? Pokaż. Nie, to taki kamień, krzemień jakiś.
Potrzebuję białe kamienie.
Po co?
Bym wolała do muzeum taki.
Kolejne skarby, parę kapsli. Dużo rzeczy pokazuje tak głębiej pod ziemią. Pewnie też jakieś kapsle albo puszki pozakopywane. By mieć jakąś metalową łopatkę. W sumie mamy w domu, ale żeśmy nie wzięli. To można by coś wykopać. A z drugiej strony to jest takie bardziej miejsce rekreacyjne, to szkoda dziurawić. Ale zabawa jest fajna.